Atak wyglądał w ten sposób, ustawiała się husaria w trzy do pięciu szeregów. To wszystko zależało od chorągwi. Chorągiew husarska miała minimum sto pięćdziesiąt, maksimum trzysta koni. Także ustawiała się od trzech do pięciu szeregów. Kopie były wpuszczone w wytoki, trzymane przy kolanie do góry. Rotmistrz z jednej strony z trębaczem, z drugiej strony porucznik, że tak powiem, zamykali pierwsze szeregi, namiestnicy z drugiej strony, chorągiew w środku, trzeci szereg zazwyczaj zamykali wachmistrzowie, bo tam byli pocztowi, czyli szeregowcy. Ustawiano się około kilometr od przeciwnika, padała komenda naprzód marsz i konie szły z tempa. Szły tak około stu pięćdziesięciu do dwustu metrów, następnie padała komenda, e, rysią i w-, konie wchodziły w skrócony kłus. Po przejściu jakichś stu pięćdziesięciu metrów padała komenda rysią marsz. Wchodziły wtedy w szybki kłus, taki trucht już w zasadzie szybki kłus. Następnie, jak już byli w połowie, no poza połową dystansu, około siedmiuset metrów, padała komenda marsz. Wtedy konie wchodziły w galop. Rotmistrz, gdy byli około sto pięćdziesiąt metrów, sto pięćdziesiąt metrów, sto, sto pięćdziesiąt, padała komenda, e, kopie na ucho. Wtedy kopie, jak na komendę, równo kładły się w pół ucha końskiego i każdy husarz celował już, szukał wzrokiem przeciwnika pomiędzy uszami, y, końskimi, tak żeby trafić konkretnego człowieka, żeby nie dwie kopie jednego, tylko jedna kopia jednego. Na pięćdziesiąt kroków przed szeregiem, e, przeciwnika, e, padała komenda marsz, marsz, marsz. Wtedy konie kuliły uszy, były puszczane w wodze i dawano dużo, długą ostrogę husarską, wchodziły w absolutny cwał, idąc cały czas równo, ponieważ w trakcie wyszkolenia husarze byli szkoleni bardzo boleśnie. M-, y, to nie było tak jak na filmach, że oni rozpuszczali te konie i bezwładną kupą uderzali. Nie, konie szły równo i zwierano szeregi, także jeźdźcy jechali stykając się kolanami, nie było możliwości ucieczki pomiędzy koniem. A podczas ćwiczeń każdy, e, husarz musiał pokazać rotmistrzowi talara i jak rotmistrz jechał przed szeregiem, każdy chował między kolano swoje i towarzysza z prawej strony. Następnie wykonywano szarże, wracano na miejsce i rotmistrz jeździł, a oni musieli wyciągnąć tego talara.
Jeżeli nie wyciągnęli, no to musieli z mieszka wyciągnąć. <laughs> W ten sposób no talar wtedy, czy dukat to były, czy złoty gdański, czy złoty polski, to były monety dużej wartości. Można było za nie naprawdę dużo kupić, więc to były dosyć bolesne treningi. Jak ktoś był nowy, to musiał dużo pieniędzy. Później chodzili pocztowi i szukali w trawie tych, tych dukatów pogubionych.